No, trzecia pięćdziesiąt pięć, widzicie? Trzecia pięćdziesiąt pięć. <laughs> Haha. To już mówiłem. Yy, trzech takich urodzonych piątego maja. Yy, Sabalenka, Alcaraz i teść yy, Ady. <laughs> Wszyscy piątego maja urodzeni. No proszę. No proszę. I e, czego wam jeszcze więcej trzeba? Byk jest pracowity jak cholera, a zwłaszcza jak jest chudym bykiem. No skąd to się wzięło powiedzenie, żeby cię chudy byk yy, przeleciał? No bo chudy byk jest yy, no, żądny właśnie szmalu, władzy i idzie jak, no wiecie, jak byk idzie, no spuszcza łeb i napierdala, nic nie patrzy, nic, rozbija wszystkich, bo on pędzi przed siebie. I byki tak właśnie postępują. Dlatego z, y, jak się im pozwala, ustępuje, to oni wypływają, tak jak mówiłem, te, te, o tym korkach tam, ten pokaz to był, nie? W, w Hiszpanii czy we Francji, że ko, dąb korkowy, nie? Dąb to symbol byka, drzewo znaczy, i wypływa. Mój to jest jodła. Szumią jodły na górszczycie, czyli rak, no, od, cały czas o to chodzi, że rak musi być na szczycie. Dlatego pięćdziesiąt siedem trzeba obrócić na siedemdziesiąt pięć. Dominacja raka nad bykiem, no. Rak siódemka, Bóg siódemka, rak siedzi na tronie, no, czyli rak król, no. No już kurwa wałkuję to miliony razy, bo, bo to jest już tak oczywiste, że no powinniście w końcu zakumać, no, że Zbynio na króla i momentalnie, bo mi wystarczy dosłownie parę dni i będziecie się czuli jak w raju, no. Będzie bolało, będzie, bo Zbynio się za przeproszeniem nie pierdoli. Jak wie, że trzeba przyjebać, to bierze i jebie, kurwa, i nie patrzy na nic, więc... Więc nie podskakujcie, tylko kurwa, słuchajcie, skupiajcie się i jedziemy z tym koksem, no. Każdy dzień zwłoki, tylko wam zwłok więcej przybywa, bo na całym świecie jest zło, zło dominuje, a zło co? Morduje, no. Więzi, torturuje i morduje, no. Zbynio, yy, no, na tron wstępuje Pan świata i to wszystko momentalnie ginie w oczach, no. Momentalnie. Zbynio wie, jak się to robi. Przecież ja wam, kurwa, nie mówię wszystkiego, bo do kurwy nędzy muszę mieć coś w odwodach, nie? Ja wam tylko mówię, że yy, nie należy do mnie fikać, bo to się kończy tak strasznie, że nie macie pojęcia. Nie należy mnie zasmucać, bo też jest strasznie. Nie należy mnie wkurwiać, bo jest już potwornie wtedy. Więc po prostu Morda w kubeł, ruki pa szwam i słuchamy, co Zbynio mówi. I zacząć radzę, kurwa, słuchać, bo Zbynio wybucha, no wybucha, no wybucha, no wybucha, kurwa, wybucham, normalnie wybucham, no. Ale jeszcze nie wybuchnąłem, to jest jak Krakatau przed, przed tym ostatecznym finałem, no, jak Honga Tonga Happanai, no. Przecież to już opowiadałem. Kurwa, nikt mnie nie słucha, no i ja muszę to w kółko Macieju, kurwa, gadać, powtarzać. Przecież to można dostać, kurwa, obłędu od tego wszystkiego, no. No widzicie, i przez was muszę kląć i was wyzywać, bo nie mogę, kurwa, nie mogę inaczej, no. Czy wy sobie potraficie wyobrazić, co to jest trzecia wojna światowa? No, te wasze puste mózgownice, przecież to od drugiej minęło już ile, no, siedemdziesiąt ileś tam lat, nie? No, trzydzieści dziewięć to macie, ile tam będzie? sześćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt sześć lat, no, o, sześćdziesiąt osiem, osiemdziesiąt sześć, no, odbicie. No właśnie. No, sześćdziesiąt osiem, no, no, no piszę wam, pierwsza wybucha dodajemy sześćdziesiąt osiem, druga wybucha dodajemy sześćdziesiąt osiem, trzecia, ta ukraińska też sześćdziesiąt osiem. No, no przecież to <laughs> jest pokazane, że to jest trzecia wojna. Ona się tak ślimaczy, bo już mówię, to jest na krawędzi. Albo pokój, albo wojna. Na dwoje babka wróżyła. Ale to wszystko zależy od tego, jak my postąpimy. A Wylatowo, no właśnie, się kurwa powinienem na tym skupić. Wylatowo jest od pokoju. Sława wylatowa. No właśnie, bo ja tego tu wam nawijam. No ważne są te znaki, bo o każdym mogę wam coś powiedzieć. No tych, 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 te na tym polu, nie? I tamte dwa. Tam reszta poboczne były, no też, ale to, to są mniej istotne, takie dodatkowe. No chociaż, czekajcie, no jak już to, bo zapomnę znowu. W dwa tysiące pierwszym roku gdzieś tam obok, nie na tym polu, tylko obok gdzieś powstał yy, znak lupy. No, lupa, lupa. Wziąć coś pod lupę. No i co jeszcze z tego? No to co, lupa? No, no to co można? No, no kółko, kreseczka i mniejsze kółko. No to no mi się skojarzyło natychmiast z lupą. Tym bardziej, że to miało miejsce dwunastego lipca. No, czyli jak to odczytałem? Weźcie pod lupę dwunastego lipca, rok dwa tysiące pierwszy, nie? Przychodzi rok dwa tysiące drugi. Hmm.
Czyli to już jest trzeci rok wtedy pokazywania. dwa tysiące drugi rok przychodzi i wtedy... A, tu jest. Najpierw powstało właśnie jedno koło, później drugie, później chyba... Nie, dwa te koła. To jakoś tak trzeciego chyba powstało lipca, czy szóstego, no już nie pamiętam szczegółów. To nie jest ta lupa właśnie? Chyba to jest ta lupa. Zdaje się, że to jest ta lupa. Hmm, czekajcie, tu gdzieś to był ten znak. Gdzieś go tu kurwa widziałem. A nie, to jest ta lupa. O, właśnie. dwa tysiące pierwszy. No, to jest ta lupa, jak mówiłem, kółko i ten. Czekajcie, gdzieś to kurwa było. No, tu wam mówiłem, to jest <clears throat> rok tysiąc sześćset, tu jest tysiąc sześćset siedemdziesiąty ósmy. A to pole Tadeusza Filipczaka ma numer sześćdziesiąt siedem na osiem. Czyli mamy jedynka nie ma, ale jest sześć siedem na osiem, nie? I diabeł, który ten... No tak se ludzie wyobrażali, no że to diabeł, diabeł. No i od tej pory to tak jest, że to demoniczne siły, demoniczne. A, a głupi ludzie to łykają i, i ten. I, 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 i ten, i ten, i ten. No gdzież to kurwa jest? A tu jest ten siedzący wódz, tak z perspektywy, tu jest dupsko, nie, tam głowa, tam jeszcze trzy kule, a tu jest ta pałeczka, to jest to pole sześćdziesiąt siedem na osiem, a to tutaj sześćdziesiąt siedem na siedem, nie? No gdzież kurwa ten znak, gdzieś go tu widziałem. Właściwie to który ja znak szukam, bo już zapomniałem. Aha, ten z dwa tysiące drugiego roku. No był gdzieś tu, był, był, był. No tu jeszcze ten dwa tysiące czwarty rok. A tu jest ten dwa tysiące trzeci. No takie to są uchwycenia. A tu macie właśnie dwa tysiące trzeci, no te rysunki. No to macie, nie? Jedno, drugie, tu dwa, tu dwa, tu dwa i tu dwa. No zmienili kolory. Tylko tak narysowali to yy, bez tego. Te, te koła są większe, te dwa, nie? Te zielone, takie ogromne, nie? A te były takie same wszystkie. Ale widzimy, nie? Że dwadzieścia osiem. To jest ten rok dwa tysiące. To jest, czekajcie, no zanim tam pójdziemy, to o tym powiedzmy, bo to też jest ważne. No mamy czas. To jest, mówię, to pierwszy rok to jest ten znak, a na drugi rok... Aha, bo to odwrotnie jest, powinno być odwrotnie. Ten był w pierwszym roku, czyli koło ten i cztery T, a na drugi rok zrobiło się coś takiego. Czyli jakby <clears throat> dodanie rok dwutysięczny do dwa tysiące pierwszego. Ale teraz chodzi o co? <clears throat> Ten znak powstał w nocy z dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego czerwca. No, nie w lipcu, tylko w czerwcu. I ten. No i oczywiście widać, nie? Kwadrat w kole jest wzięty, w koło, nie? Chodzi o to, że to się wiąże właśnie, jak ja mówię, o tym systemie opolnym, nie? Że w dwa tysiące trzecim roku tej Zarywskiej opowiadałem o tym systemie opolnym. Chodzi o to, że właśnie dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące pierwszego roku ja y, skończyłem list taki, zgłoszenie na konkurs na temat właśnie, znaczy był w Głosie Koszalińskim ogłoszony konkurs na tak zwane szalone pomysły. osiem tysięcy było do wygrania, ósemka, osiem, zauważcie. I ja przygotowałem i dwudziestego szóstego skończyłem, a dwudziestego siódmego rano zaniosłem do redakcji Głosu Koszalińskiego. Kładę na biurko tam sekretarki i mówię, zgłaszam się na konkurs, nie? Znaczy pomysł taki, nie? Ten system opolny właśnie, nie? I w tę noc powstaje właśnie ten. Chodzi o to, że ja w tym liście wyróżniłem zdanie. Won z kwadratem, górą koło. No i macie, koło otoczyło kwadrat. Czyli rok dwutysięczny, dwa tysiące pierwszy, ten znak powstaje, nie? I jest kwadrat w kole. A ja mówię, i to jest ta noc, kiedy ja mówię, skończyłem i zaniosłem. I w tą noc powstaje taki znak. No przecież to jest ewidentne, yy, takie znowu wskazanie, Zbynio, dobrze, system opolny, cacy i ten noc, i my tu ci rysujemy, nie? Czyli jak mówiłem, że całe Wylatowo było robione po... O, spojrzałem, była dziesiąta pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa czterdzieści osiem, siedemnaście czterdzieści osiem. Położenie Wylatowa. Gra bogów z ludzkością, tchota znaczy pięćdziesiąt dwa. Ja poczęty w listopadzie, no pięćdziesiąt dwa. Także widzicie, jak to wszystko, kurwa, nawet ta kamera ma, widzicie, pięćdziesiąt dwa razy powiększenie. No też takie czary mary, nie? No i teraz ten mały Niko dostał, tam znajomy jego, jego ojca, jest, no, jak to się nazywa, trenerem tam jakiś, trenuje jakąś drużynę młodzików piłkarskich, znaczy dzieciaki, piłka nożna, nie? I ten, no, <laughs> podarował Nikowi taki, jak to powiedzieć, skuter, taki, taki mała zabawka, nie, dla dzieci. No i tam pisze z boku pięćdziesiąt dwa, nie? No to też takie czary mary, nie? Widzicie, jak to takie wszystko tak się <laughs> dziwnie układa.
Chociaż kiedyś pamiętam, teraz mi się przypomniało, jak już o tym mówimy, taki film jest jakiś, pan samochodzik mały, że tam samochody się ścigają i, i główny bohater, że tak powiem, samochód ma numer pięćdziesiąt trzy z boku. No, no, to też taki, gdzieś coś taki jest film. No to znowu takie czary mary, nie? pięćdziesiąt trzy, no to ja jestem urodzony, nie? To wiadomo, o co chodzi. Aha, no, czyli jak mówię, ten system opolny i ja tam w tym opisie zawarłem zdanie, nie? Wąs kwadratem, górą koło. No i oni to od, odzwierciedlają. No, także yy, widzicie, jaka jest taka współzbieżność, zależność i, i zwracanie uwagi. No to znowu jest ten cholera. Yy, czyli tu widzicie, jest duże koło, mniejsze, ale tu powstał, no tu ludzie chodzą, no to jest to pole piętnaście, znaczy sześćdziesiąt siedem na osiem. Tu Bernatowicz jakiś młody <laughs> jeszcze, z brodą widzę. Tu powstał później kwiat taki, czyli środek i sześć płatków dookoła. I chodzi o to, że tak jak wam mówiłem, że w roku dwa tysiące pierwszym, to jest rok dwa tysiące drugi, nie? No szkur... O, jest, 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 jest. Justyna Paste it. Czekaj, no jak kliknę, to się... No dobra. Hmm. Co tu się dzieje? Obrazy prawami autorskimi, jak mnie to wkurwia. E, może ci mam jeszcze dupę wylizać, no kur... E, ten, odwieź, co to jest? No dobra, zróbmy to. Ech, tam pojechała se. Co to jest w ogóle za strona? Przemysł. Jak to, to jest z boku? No, ale tu tak widać fajnie, no dobra. I, czyli widzimy, nie? Tu jest ten i, i to jest, mówię, rok dwa tysiące drugi. To jest dwa tysiące pierwszy, to powstało w dwutysięcznym, cały dwa tysiące pierwszy, a to jest rok dwa tysiące drugi. I rok wcześniej, w dwa tysiące pierwszym, tam obok ta lupa, nie? Czyli wziąć pod lupę dwunastego lipca. No i chodzi o to, że yy, czyli tu najpierw powstały te dwa koła, to był chyba trzeci. Yy, później był chyba dziewiątego lipca cały powstał, już tak szczegółów nie pamiętam, ale coś wiem, że to było na dwa, na dwa razy. Raz powstał, potem drugi raz. I chodzi o to, że dwunastego lipca dwa tysiące drugiego roku tu w tym znaku medytację zrobiło dziesięciu tam Bernatowicz, Zagórski, Barski, nie wiem, tam jeszcze jacyś lokalni, no jeszcze może ktoś z tych znanych, nie?
Zrobili medytację tam parę minut, nie? I gdzieś, mówią, na południe chyba od nich, gdzieś dwa kilometry chyba tak mniej więcej szacowali, coś tak mi majaczy. Gdzieś opis mam dokładny tego, jak Zagóra to opisuje. On chyba to opisywał. Gdzieś pod którymś filmikiem może będzie. Że pokazała się niebieska kula. Tu, jak mówię, dwudziestego drugiego lipca to była czerwona, a później tu dwunastego lipca dwa tysiące drugiego niebieska. Czyli ja to skojarzyłem, no zaraz, zaraz, przecież Hopi mówią o czerwonej i niebieskiej kachinie. Że jak niebieska zatańczy na placu i zdejmie maskę, to będzie jakby, no, raj na ziemi, no coś w tym stylu, no. Czyli dobrze będzie, no. Nastanie epoka złota, jak tam piszą gdzieś i ten. No więc y, robią tę medytację, ta niebieska się pokazuje i unosi się nad lasem, opada, unosi, opada. Trzy razy chyba i za czwartym y, dzieli się ta kula na jakby płatki, lilia rozkłada na boki, nie? Czyli no lilia po prostu pokazała, o szesnasta zero siedem, jak powiedziałem, lilia się ten robi. No a przecież, no a to były moje siedem razy siódme urodziny, czyli czterdzieści dziewięć, nie? dwa tysiące drugi rok. Chodzi o to, że ta słynna przepowiednia Eustachiusza proroka, nie? Z roku tysiąc czterysta czterdziestego dziewiątego, czyli sto czterdzieści cztery i dziewięć równe omega, czyli finał. Czyli, no widzicie, jak to pięknie pasuje? No i jak się kończy ta przepowiednia przeora Eustachiusza? Że na koniec będą mieli króla przez lilię, czy król, króla lilię, którego długo nie chcieli, a którego w końcu przyjmą z radością. No przecież to o to chodzi, no. Że, a ta lilia, to już mówiłem, mi się w życiu na wiele, wiele sposobów ukazywała i to trzeba będzie jeden odcinek poświęcić o tych liliach, które w moim życiu się w różnych konfiguracjach, miejscach, no szok, szok, U F O, piepiórkowa, kręgi kamienne, no to wszystko jest tak powiązane ze sobą, no. No ja to ogarniam, widzę, no ale, ale kurwa, jak ja widzę, to wy nic nie widzicie, no i to mnie tak wkurwia, ja tracę czas na jakieś jałowe, kurwa, dyskusje z wami, a moglibyśmy być już sto lat, kurwa, do przodu, no ale wy to nie, bo to nie, bo to głupek, bo wiejski, bo idiota, bo, bo się nażar, bo kurwa pijany. No, zacznę kląć zaraz. Macie szczęście, że jestem, kurwa, panuję nad sobą, bo mam ochotę, wiecie, naprawdę pałę i lać was, lać, kurwa, i tak lać, że nie macie pojęcia, no. Dlaczego? No, za ten wasz tępy, bezmyślny upór, no. Opór i upór, no. Nie, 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 głupi, nie. Idź precz, spadaj, czep się tramwaja, no. Wynocha, paszą won. Śmieciu, no. Kurwa mać.
Uff, no właśnie, widzicie. No właśnie, kurwa, czekajcie, niech się ogarnę, bo już się tak wynerwiłem, że nie mogę. Co ja tu kur-, gdzie ja tu kurwa wlazłem? Co to w ogóle jest? Aha, ta pindzia tutaj była. Dobra, zamknijmy ją. Hmm, czyli mamy, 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 mamy te znaki. Yy, a ten siedzący wódz, a tu jest, no. I tu jest teraz rok dwa tysiące czwarty. Yy, wiosną dwa tysiące czwartego roku. Ja to już mówiłem sto razy. Po raz pierwszy wchodzę w internet. Idę na wiejską świetlicę, bo nie miałem kompa. Tam znajduję jakieś trzy portale, pamiętam. Czyli to była wiosna. I mówię, je, piszę, jedźcie do Wylatowa, no bo mi jakoś tak, nie wiem skąd mi się ta data wzięła. Jedźcie dziesiątego lipca. No. No i przychodzi, czyli znowu czerwiec, żaden znaków, nic się nie dzieje. Przychodzi noc dziewiątego na dziesiątego lipca. Jeb, druga czterdzieści cztery, błysk światła i siedzący wódz, trzydzieści kółeczek i pałeczka, nie? Tu akurat w pałeczkę weszli <laughs> jak plemniki, kurwa. <laughs> Tu u góry jest taki wielki, okrągły łeb, <clears throat> no głowa, no widać ewidentnie głowa i tu siedzi jakby na kiblu, na tronie, no. Albo siedzi i czeka, no siedzący wódz się kojarzy, nie? To mi, Indianie to mieli siedzącego bawołu, nie? No właśnie.